Witajcie drodzy widzowie, arykot265, zapraszam Was na materiał z kariery menedżerskiej Arkadiusza Kotnowskiego Real Madryt, czyli akurat mnie, z kariery właśnie menedżerskiej Arkadiusza Kotnowskiego Real Madryt. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. Oczywiście bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania w ramach właśnie kariery. Weźmy udział w konferencji przedmeczowej. Z tego względu, że w poniedziałek postanowiłem wam coś nagrać innego.
Muchas gracias por su tiempo. Las preguntas comenzarán en breve.
Ale więc dlatego przejdźmy sobie do udziału konferencji. Dobra, weźmy sobie tak. Dobra.
Damos por concluida la rueda de prensa. Gracias por su tiempo.
Dobra, przechodzimy do meczu. Wezmę trzeci komplet, nie będę brał wyjazdowego. O, zawsze będziemy brać trzeci komplet na wyjazdach. Fajniejszy niż ten różowy. I zaczyn. Przypominam, to jest kariera menedżerska, więc tu mogą wszyscy grać. Ramos nie jest tutaj u mnie kontuzjowany i nic mu nie jest, więc będzie grał. Czekajcie, to jest jak miał nowy trener Lecha Poznań.
Dobra. Zaczynamy.
Dzisiaj zapraszamy Państwa na transmisję z ciekawie zapowiadającego się spotkania. Emocje tu na stadionie rosną z każdą minutą. Już za chwilę Real Sociedad zmierzy się z Realem Madryt. Dobry wieczór Państwu! Witamy na dzisiejszym meczu. Cały stadion już w pełnej gotowości oczekuje pierwszego gwizdka. Dzisiejsze spotkanie komentować będą dla Państwa Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski. Dziś kolejne spotkanie La Liga Santander, którego będziemy świadkami. Real Sociedad zagra z Realem Madryt.
Atmosfera na stadionie, Darku, naprawdę znakomita. Mam nadzieję, że czeka nas doskonałe spotkanie. Jestem ciekaw, czy któryś z trenerów wymyślił na ten mecz coś wyjątkowego, czym zaszafuje rywala. Obyśmy mieli tu emocji.
Oto jedenastka Realu Sociedad. Trener zdecydował się ustawić drużynę ofensywnie, z czwórką w obronie, trójką w pomocy i szeroko rozstawioną trójką w ataku.
W systemie 4-3-3 ze skrzydłowymi zawodnicy ofensywni grający na skrzydłach rozciągają linię obrony drużyny przeciwnej. Z kolei pomocnicy trzymają się blisko siebie i przesuwają razem, żeby pomóc w uzyskaniu przewagi w ataku.
Real dzisiaj w następującym składzie. Co ciekawe, goście wyjdą też w ustawieniu czterech obrońców, trzech pomocników i trzech napastników.
I obstawiam, że po obu stronach nie zabraknie rajdów skrzydłami i dośrodkowań. Moim zdaniem obaj trenerzy chcą jak najbardziej rozciągnąć grę, aby wykorzystać stworzoną w ten sposób przestrzeń.
Wszyscy wiedzą, co to jest hat-trick, ale pewno nie wszyscy pamiętają, że ten termin wywodzi się z krykieta.
A dokładniej ze zwyczaju dawania kapelusza, po angielsku hat lub czapki zawodnikowi, który wyeliminował trzech pałkarzy trzema kolejnymi rzutami.
No i zaczynają. Mamy nadzieję na 90 minut doskonałego futbolu. Alan Franco, Mikel Merino, David Silva. Taka gra obrony to gra na alibi. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Świetny przegląd pola. Benzema! Nie ma spalonego! Obrona Realu Madryt jest Karim Benzema!
Kurna!
No, brawa dla bramkarza. Wygrał ten pojedynek, chociaż strzelec zmarnował świetną okazję.
Kiedy trafia się okazja sam na sam, golkiper powinien być bez szans.
Real Madryt oddaje piłkę. David Silva. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony.
Chyba spodziewał się, że szybciej dogra do niego tę piłkę, Darku, i dał się złapać na spalone.
Marco Asensio. Ładnie rozwija się ta akcja. Pewna interwencja, ma piłkę w rękach. Nieporozumienie. Czy potem strzale będą prowadzić?
Karny!
Sędzia nie ma żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Na pewno zbyt późno interweniował. Sędzia nie wahał się nawet przez chwilę. Teraz mogą objąć prowadzenie, popatrzmy.
Karny. Żółta kartka dla faulującego.
Tylko żółta kartka. Za to zagranie powinien obejrzeć czerwony kartonik.
Gdzie no? Nie wiem. Poczekajcie, jak się zmieniało wykonawcę. RT. Na Ramos.
I mamy gola z rzutu karnego.
Dobrze jest. Byłeś faulowany, nie strzelaj karnego. Złota zasada.
To się nazywa tupet. Wywiódł pole bramkarza, nabrał go, że będzie strzelał przy słupku, a uderzył w środek bramki, gdzie nie było już nikogo. Golkiper pospieszył się z interwencją przy tym karnym.
Popatrzmy na rezultat 1-0.
Del Madrid. Con el 4, Sergio Ramos.
Modric przechwytuje tę piłkę.
Wybaczcie za odgłosy z góry.
David Silva drybluje. Precyzyjne podanie nad obroną, świetne!
Mamy remont w domu.
Mocno i bardzo źle.
Wybaczcie, jak będzie słychać takie wiercenie czy coś.
Cóż, to nie mogło wpaść. Fatalnie przymierzył.
O ile w ogóle mierzy.
Ale mamy remont w domu, więc...
Real traci teraz piłkę. Karim Benzema.
Dobra, z karnego.
Szansa na oddanie strzału. Gol dla Realu Madryt.
Yeah!
Popatrzmy na powtórkę, Darku. Wspaniały gol. Na takie indywidualne akcje patrzy się z przyjemnością, ale warto zadać sobie pytanie, czy aby obrońcy nie mogli w tej sytuacji zachować się lepiej, przerwać jakoś tę akcję. Radość trenera mówi wszystko. Tu już nie można dziś przegrać, nie? Jeśli będą dalej grać jak dotychczas.
No i mamy 2-0. Zobaczymy, czy rywale zmienią swoją taktykę.
Marca el Madrid. Con el 9, Benzema.
Także pomyślałem, że dzisiaj będzie odcinek z kariery. Właśnie Real Madryt. Pomyślałem, bo ja kombinowałem, co by dzisiaj wam nagrać w poniedziałek, bo nie chciało mi się turnieju odpalać.
Mikel Merino. Przy piłce Oyarzabal.
Nie chce mi się na razie turnieju kończyć Manchesterem City Premier League.
Willian Jose. Kiepskie podanie, zupełnie bez pomysłu.
Nie chciało mi się tego turnieju właśnie odpalać.
Strata.
Turniejami nie, więc pomyślałem, że będzie odcinek z kariery lepszy.
Modric zepsuł to podanie.
Któryś w poniedziałek dokończymy, po prostu w poniedziałki dokończymy kiedyś tą turniej, ale teraz wolałem wam nagrać zapasowy odcinek z kariery menedżerskiej Realu Madryt, bo nie było dawno odcinka, więc postanowiłem, że dzisiaj to
Miał świetny pomysł, lot do wychodzącego kolegi. Precyzyjnie podał w tempo. Cóż, chyba będzie chciał jak najszybciej zapomnieć o tym uderzeniu.
Pełna zgoda. Nie wiem, czy nieczysto trafił głową w piłkę, czy po prostu mu ten strzał nie wyszedł.
Niestety strata piłki.
Panie, dzięki za prezent.
Karim Benzema. Jest zawodnik na czystej pozycji.
Dzięki za wyjście z bramki.
Tak, tak, proszę Państwa, jest gol! Ale on się teraz cieszy. Przy tak dobrze wymierzonym strzale po ziemi bramkarz zazwyczaj niewiele może zrobić. Zasłużone gratulacje dla strzelca.
To jest to, co tygryski lubią najbardziej: ograć obrońcę i strzelić bramkę. Nic dodać, nic ująć.
Aj, będę musiał obstrzyc swojego trenera, bo mam krótko obcięte włosy, a ten ma bujną czuprynę, więc
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans.
upodobniamy się do siebie właśnie. O właśnie, muszę sobie upodobnić, bo jak ja będę chodził do fryzjera, to i też będę do fryzjera wysyłał mojego.
Jaramy. Z piłką David Silva. Mikel Merino.
Na razie nie pójdziemy do fryzjera, bo wiadomo, zamknięte przez lockdown, no ale byłem u fryzjera dość dawno, przed lockdownem, więc wypadałoby mojego trenera też wysłać do fryzjera, ale to już po tym meczu,
I mamy stratę. Piłka trafia do przeciwników. Oyarzabal. Ładnie prostopadle.
po meczu i po <clears throat> konferencji pomeczowej.
Teraz stracił. Niezła okazja do kontry. Trzeba kuć żelazo, póki gorące. Wymarzona okazja! To mógł być gol, ale wspaniale zachował się teraz bramkarz.
To była naprawdę dobra okazja w sytuacji sam na sam, więc tym większe brawa dla broniącego.
I mamy gwizdek na przerwę.
Dobra, Benzemę byśmy zostawili, Olmo też, dobra. To zróbmy tak, Olmo zejdzie. Dobra, Asensio się przesunie. Tak. Prowadzimy Marvina. I za Krosa by się przydało. Dajmy Vallejo. Za Krosa i Valverde przesuniemy wtedy tu. Jest lewy pomocnik, jest. Benzemę ściągniemy później. Na razie, bo chcę może hat-tricka ustrzelać.
Mamy drugą połowę.
Real prowadzi. Ciekawe, czy rywale zdołają to zmienić.
Nie dość, że odgłosy remontu
Mikel Merino. Ładnie ponad obrońcami.
u góry,
Portu.
to jeszcze
Dobrze prowadzi piłkę.
wojna normalnie ten, na poligonie.
Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Mają teraz szansę na kontratak. Przeskoczył nad nogami rywala, udaremniając próbę odbioru. Marco Asensio!
Aj, mogłem to środkowywać, ale uparłem się na...
Był gdzie być powinien. Dośrodkowanie z rożnego. To mógł być hat-trick. Szkoda, że nie ma bramki.
To jeszcze nie koniec meczu, więc wszystko jest możliwe, ale nie dajmy się zwariować.
Także, jak mówiłem, przepraszam was bardzo, u góry trwa remont u mnie w domu, więc jeżeli słyszycie takie wiercenie, to
Hat-trick zdarza się rzadko.
Władze Fiorentiny są podobno zdecydowane wyłożyć niemałe Na nowego zawodnika.
Tak, takie transfery wiele mówią o statusie klubu, a kibice mają nadzieję, że piłkarz tchnie w zespół nowe życie.
Sędzia przywołał gracza do siebie, no i go upomniał.
Teraz musi mieć się na baczności.
Luka Modric. Tak, piłka w siatce! Luka Modric! Doskonale się tam znalazł. Mamy powtórkę kolejnej bramki. Jednostronne to spotkanie.
Rywale nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Wybaczcie za te odgłosy.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
Naprawdę przepraszam was bardzo.
Con el 10, Modric.
Dobra, Benzemy już tak hat-tricka nie zdobędziemy Benzemą. Więc... Turo, wchodzisz.
Illarramendi. Z piłką David Silva.
Potrzebujemy świeżej krwi.
Trener uznał, że pora na zmianę.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Mikel Merino.
O, następne będziemy mieli spotkanie w ramach Ligi Mistrzów.
Przy piłce David Silva. No, nie mogą się przebić. Przed nami końcowe 30 minut.
Dobra, jak dobrze pójdzie, poczekaj. I to w następny poniedziałek.
Cristina Hernández.
Real coraz bliżej pola karnego przeciwnika.
Cristina Hernández. Acérquese a recepción. Su hermano la está esperando.
Mikel Merino. Mogą ich teraz skontrować. Wyszli dobrze z tą kontrą, ale zabrakło koncentracji.
Alaba. Fede. Ej!
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Serio, nie gadaj, że teraz jeszcze
Górą teraz ładnie.
kontuzja mi tu wskoczy. Dobra, mamy zawodników na tą pozycję, ale nie chciałbym, żeby...
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Trener zdejmuje z boiska Karima Benzemę. Jak twoim zdaniem zagrał Jacek?
Zagrał bardzo dobrze, strzelił dwie bramki.
Minął obrońców, biegnie na bramkę. Bramka Realu Madryt.
Załamał się.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Oj, bramkarzek,
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
ten, no. Real Sociedad.
Wznowienie od środka, tu chyba nic się nie wydarzy.
Miażdżymy Sociedad, można powiedzieć.
Bezdyskusyjne prowadzenie. Goście nie pozostawiają gospodarzom żadnych złudzeń co do wyniku meczu. Te milczące trybuny są dowodem na to, że nikt już nie wierzy w sukces. Świetnie dzisiaj rozprowadza piłkę. Doskonała skuteczność podań. Willian Jose, David Silva, Willian Jose. Ofiarna interwencja, strzał został zablokowany. Luka Modric.
Duro, dawaj, dawaj, dawaj.
Real Madryt teraz atakuje. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Ostatnie 9 minut meczu przed nami. Wybił tę piłkę głową na aut.
El jugador de la Real.
A więc mamy zmianę.
Con el 8, Merino. Entrará en la cancha
Dobrze, wzdłuż linii bocznej.
O.
Ma sporo możliwości.
Silna ciszy.
Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? David Silva. Odzyskanie piłki po tym zagraniu.
No nie, jest nikomu.
To się nazywa krycie na radar.
Aj.
Real traci teraz piłkę. Portu. Słusznie sędzia odgwizdał spalonego. Za chwilę zobaczymy nową twarz na boisku. Idzie do przodu. Strzela! Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku.
Znowu karny. <laughs>
Sędzia upomina gracza. A mogła być kartka, lepiej niech uważa.
Nie ma gola!
Ależ kapitalnie teraz obronił.
Jeszcze?
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane.
Dziękuję za uwagę, to wszystko na dzisiaj.
Spotkanie dobiegło końca.
Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale.
Real zdobywa dzisiaj komplet punktów.
Słyszymy się w wywiadzie pomeczowym.
To przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze.
To na tyle.
Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na 3 punkty.
Trzymajcie się, łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarz. Słyszymy się w wywiadzie pomeczowym. 3, 2, 1, pa.
Gracias por su atención y por tomarse su tiempo en contestar estas preguntas.
Jakbyś mógł. Dobrze, to zapowiedzmy.
Muchas gracias por su tiempo y su respuesta.